Naprawdę jestem zadowolona, że tu jesteś. A tam, to nic takiego. Ale my bez ciebie to byśmy zwariowali totalnie. Ej, a ja to co, niewidzialna? No ale Gigi nam bardziej pomaga przecież. No ale to nie jest czyn stulecia. Ale to już jest lepsze niż siedzenie w pokoju gościnnym. A co, jest aż tak źle? A po drugie przypominam, że to jest mój pokój. Tam to tylko Billy i Garrot rozmawia. A reszta siedzi niestety w milczeniu. I to jest właśnie wkurzające, ta cisza. Teraz mi się coś przypomniało. Przecież Katy miała uczyć Raven śpiewu. Patrzcie no, kompletnie wyleciało mi to z głowy. Po prostu ja i czynności manualne. Nie no, tak szczerze to nie jest źle. I tak przyjęcie zostało niestety odwołane. No właśnie, przyjęcie jest odwołane. Więc i tak nie muszę się spieszyć. A po pierwsze, nawet mnie nie zapytałaś, czy chcę. A ja nie mam zamiaru śpiewać publicznie, no niestety. A dlaczego nie? Przecież nie przemawiasz do innych, prawda? No ale ja po prostu nie chcę i koniec, kropka. No w końcu nie ma tych frajerów. Chociaż już nie ma tej obory. Tak jak to zazwyczaj bywało. Wszystkie ptaszki w pokojach siedzą. Ojeny, tak się boimy. <laughs> Idioci. Widzę, że ty tak samo siejesz zniszczenie, co? Hmm, przydałabyś mi się, wiesz? Mam niby pracować z wrogiem? Oj, nie, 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 nawet sobie nie śnij.
A raczej radziłabym ci się puknąć w głowę, Darej. Ale ja nie jestem Darej. Ja jestem akurat Dexter. Tylko okularów zapomniałem założyć. <laughs> Ty myślisz, że ja ci uwierzę w tą bajeczkę? No, już. Po prostu, no nie wiem. <laughs> Darej to ta głupia część mnie. A ja jestem ten idealny Dexter. I wiesz co, radzę ci lepiej uważać z tymi komentarzami. Ty nawet sobie nie zdajesz sprawy, do czego jestem zdolny. To czego ode mnie chcesz? Zauważyłem w tobie bardzo dużo zła. Ty tak samo nienawidzisz tej elity bohaterów. <laughs> Może zgodziłabyś się tak ze mną współpracować, co? Razem na pewno byśmy tyle zrobili, żeby nas popamiętali do końca życia. Hmm, no tak szczerze, przydałaby mi się taka osoba do pomocy. Ale skąd mam niby wiedzieć, że mogę ci zaufać, hmm? No a co powiesz na zaliczkę, co? Hmm? No, dobrze, że pomyślałeś, że ja nie pracuję tak za darmo. Jeśli będziesz mi dobrze płacił, to zgoda, będę z tobą współpracować. No oczywiście, to co, umowa stoi? Oczywiście, że stoi. A teraz ci pokażę, z kim masz do czynienia. Zapraszam za mną. Widzisz, na co mnie stać? To twoje dzieło? No a czyje, co? Tak się kończy zadzieranie ze mną, moja droga. Więc ty też uważaj na to, co mówisz i na to, co robisz, bo nie chcesz chyba skończyć tak jak tu jedna osoba, która właśnie, no. Nie, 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 spokojnie. No i tak się poznałem z Rochelle. Bardzo ciekawa historia, bardzo. Naprawdę bardzo za nią tęsknię i chciałbym ją zobaczyć. Odkąd wyjechała z Upioryża, tak po prostu w ogóle jej nie widziałem. Smutne tak nie widzieć się z ukochaną, mnie tyle czasu. Ale na pewno niedługo się zobaczycie. No, ja też mam taką nadzieję. A tak ogólnie to ty masz dziewczynę?
No tak się składa, że niestety nie mam. Tak jakby, no, zakochałem się w jednej dziewczynie, ale... Ale co? Ale na pewno nie będziemy parą. To jest praktycznie niemożliwe, niestety. No a niby dlaczego? A po drugie, kim jest ta dziewczyna? No, zakochałem się w Kati. No ale nie wiem, jak mam jej to powiedzieć, no. Doradzisz mi coś, czy co? No, ja nie wiem, ziom, co ci poradzić tutaj w tej sytuacji. Ja bym ci radził iść do Deuce'a. On na pewno ci pomoże. Przecież on zdobył serce Cleo. A dobrze wiesz, że ojciec Cleo nie akceptuje Deuce'a. Od razu do niego pójdę. Billy, tylko się nie połam po drodze. Ej, kto na mnie wpadł? Oj, przepraszam, nie zauważyłem cię. Podaj mi rękę. Dziękuję, ale i tak uważaj, gdzie idziesz. A raczej gdzie biegniesz. Tak, następnym razem będę uważał, obiecuję. Cupid, zaczekaj. O co chodzi? Możesz mi jedną rzecz doradzić? To zależy, o jaką rzecz chodzi. Ale to chcę z tobą porozmawiać na osobności, nie tutaj. No dobrze. Zobaczcie, dziewczyny, co ja znalazłam w piwnicy. O, to twój pamiętnik. No ciekawe, ciekawe. A przeczytałaś już go? Nie, jeszcze go nie czytałam. Ale pamiętam te czasy, jak byłam małą roślinką i zawsze zapisywałam w pamiętniku to, co mnie najbardziej trapiło. Wszystkie, dosłownie wszystkie moje problemy przelałam po prostu na kartkę. Śmiesznie będzie je sobie wszystko, to wszystko po prostu przypomnieć. I się troszeczkę pośmiać z tych bzdur, które pisałam. <laughs> Bo dla mnie problem kiedyś to był po prostu koniec świata. To co, poczytamy sobie? No pewnie, chciałabym tego wysłuchać. <laughs>